Stamtąd byłem potem przeniesiony jeszcze, zresztą nie tylko ja sam, ale cała grupa, pod Toruń. Te same roboty, w takich samych warunkach, ale już to było pod Toruniem. To był duży majątek, nazywał się z niemieckiego Lindenhof, z polskiego tutaj szukałem tej nazwy, to się nazywały Lipienki, coś takiego. W każdym razie była to już przygotowana organizacyjnie przez Niemców, bo była i kuchnia przygotowana, i już te pomieszczenia, gdzie tam spali, oczywiście w tych samych namiotach takich. Te same roboty, z tym, że bardziej trudne, dlatego że to już były te jesienne roztopy, przymrozki. Jak się kopali właśnie te głębokie rowy, to nie można było ukopać to z łopatą, mimo że człowiek tam wysiłki wkładał w to, bo ta glina się lepiła, to nie można było wyrzucić do góry, bo to były takie stopniowe, na przykład jednemu się podawało, później drugiemu, te ostatnie dopiero do góry, na dół ten urobek z tego rowu podawał. I no Niemcy nas cały czas gnębili, dlatego że jeśli ktoś złamał w tych trudnych warunkach, na przykład trzonek od łopaty, to tym trzonkiem bili nas i każdy starał się jakoś tam, żeby nie stracić, no bo potem nie można było tego robić, ale przyszedł mróz i z kilofami trzeba było rąbać teraz tamto, te całe urobki.